Ja za każdym razem dzień dobry mówię, jak tylko kamerę włączę, nie?
To powiedz cześć wszystkim.
Jesteś kulturalny po prostu.
Dobra. E, witam, z, mamy tutaj... Zanim powiem wam po raz kolejny dzień dobry na tym filmie, na początek mała prośba. Pod filmem będzie link do YouTube'a Agnieszki i Arka i prośba, byście zasubskrybowali ich kanał, ponieważ dopiero zaczynają, a już możemy tam znaleźć ciekawe wzory much oraz e, na przykład patent na przefarbowanie kapki z jednego koloru na drugi kolor, więc e, na pewno pomoże im to w rozwoju i zmotywuje do częstszego publikowania i większej ilości e, ciekawych materiałów. A przy okazji napiszcie w komentarzu, jak wam się podobała ta rozmowa. Przy okazji możecie też zasubskrybować mój kanał, <laughs> jeżeli jeszcze tego nie robicie. I już nie przeciągam i idziemy do dalszej części filmu. Witam, są ze mną Arek i Agnieszka i dzisiaj porozmawiamy chwilę z naszymi gośćmi odnośnie ich historii wędkarskiej. Pewnie już na pytania, które im będę zadawać, odpowiadali już piętnaście razy, ale zobaczymy, jak się rozwinie rozmowa.
Damy radę.
Kojarzę, że Agnieszka startowała na przykład w różnych mistrzostwach w Niemczech, chyba jakieś drugie miejsce, bo tylko nie wiem, czy to były...
Tak, Arek te, w tych, w tych mistrzostwach Arek też nawet startował.
Tak.
I, i co my zgarnęliśmy wtedy?
To był dobry rok.
Srebrny medal, raz złoty.
Agniesz, Agnieszka e, podwój, e, dwa razy z rzędu srebrny medal w kategorii streamer. Mi, mi się wtedy udało zdobyć złoty medal w kategorii suchej muchy. Czasami też muchy wiążę, aczkolwiek główną siłą napędową tego projektu, który nazywa się Tuchola Fly Fishing, jest Agnieszka. A ja tutaj jestem od siłą marketingową, ale też muchy wiążę.
Siłą roboczą, siłą marketingową jest... Yy...
Ja trochę więcej e, łowię, Agnieszka zajmuje się więcej wiązaniem, a mniej łowieniem. A chcielibyśmy być ogólnie więcej nad wodą, ponieważ yy, muchy wiążemy zawodowo i to zabiera bardzo, bardzo dużo czasu, ale nie narzekamy.
Nie narzekamy.
No to, to, to w takim razie przede wszystkim jeszcze chciałem pogratulować e, Suchej Muchy i, i, i Złotego, bo powiem szczerze, o Agnieszce słyszałem, ale o tobie nie słyszałem.
Umknęło ci to, a widzisz.
Więc nie wiem, czy w jednym poście było, czy gdzieś się schowała informacja.
<laughs> Czyli kto jest w czyim cieniu?
Da, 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 dawne, ewidentnie mąż w cieniu żony, a tak serio nie, nie, no do, mój wyczyn jest niczym w porównaniu te, do tego, co Agnieszka zrobiła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ponieważ Agnieszka wygrała e, bardzo prestiżowe zawody F F I, czyli Fly e, Fishers International.
Pytanie.
No i tam zdobyła mistrzostwo w overall kategorii. To tak troszeczkę jakby porównać, nie chcę tu za bardzo takie chwali teksty robić, ale no to już jest chyba...
Mi nie wypada, więc możesz śmiało.
Tak? Ja mam?
No, <laughs> tak.
To taka jak, jak dla piłki FIFA, to dla muszkarzy Fly Fishers International, no więc to już bardzo wysoko Agnieszka jest, więc...
To chyba taka największa, yy, yy, największa taka yy, organizacja zrzeszająca wędkarzy z całego świata w zasadzie, nie?
Tak, tak, bardzo poważana, więc mój sukces jest bardziej lokalny w Niemczech, jednorazowy. Przy okazji Agnieszka Wysłała muchy, ja też wysłałem, bardzo mnie to cieszy, no ale prawdziwa mistrzyni jest tutaj po mojej lewej stronie.
Jeszcze, jeszcze też tak z tymi Niemcami to wypaliłem, bo akurat gdzieś ten nagłówek kojarzyłem i utkwił mi w pamięci, nie? Ale oczywiście też na pewno jeszcze macie jakieś inne sukcesy dodatkowe, nie? Oprócz, oprócz tego.
Eee,
Zdarza się regularnie.
w Wielkiej Brytanii często startujemy w takich mniejszych konkursach związanych z, z gazetą. Eee, Arek, powiesz więcej, jak dokładnie to się nazywa?
Jest taka organizacja, która nazywa się Fly Dressers Guild. To jest stara organizacja, to są lata sześćdziesiątego ubiegłego wieku, kiedy oni się formowali. No i tam w kategorii full dress chyba udało ci się, salmon, nie?
Tam jest kilka kategorii, re, re, regularnie, regularnie ogłaszane challenge.
Salmon fly. W kategorii łososiowej, w suchej musze, no też złoto. Dopiero nagroda do nas przyszła.
Moja wygrana.
Pozdrawiamy Urząd Celny z Pruszcza Gdańskiego, bo było bardzo pozdrawiamy panią, która bardzo, bardzo utrudniała odebranie nagrody z Wielkiej Brytanii
Oj, bardzo pozdrawiam. Przez fokę.
przez fokę, która okazała się kozą domową.
Yy, czyli, czyli co, wysłali wam paczkę jakąś z nagrodą i
Wysłali nam paczkę z nagrodą, której nie znaliśmy zawartości, a Urząd Celny e, stwierdził, że mamy określić jej zawartość i wartość.
Nie znając zawartości, nie mogliśmy określić wartości,
Nie wiedzieliśmy nawet, kto do końca ją wysłał, <laughs> a mieliśmy określać jej wartość i zawartość.
ale skończyło się szczęśliwie. Wszystkie materiały dotarły, cieszymy się nagrodą. Agnieszka cieszy się pierwszym mie- miejscem w dwóch kategoriach. Ale przede wszystkim wiążemy muchy. Agnieszka przede wszystkim wiąże muchy, które mają służyć do łowienia i sprawiać ludziom radość.
Tak, aczkolwiek te konkursy też są fajnym, y, fajną odskocznią i zmobilizowaniem, zmuszeniem mózgu do, do pomyślenia, do pokombinowania i, i taki powiew świeżości. Nie, nie, nie robię <clears throat> nagle stu wzorów tych samych jednego dnia, tylko muszę się jednak coś tam wysilić, nie?
właśnie, a właśnie też chciałem zapytać o to takie już biznesowe stricte podejście do e, wiązania i zarabiania na tym, tak? No bo jeżeli załóżmy masz jakieś e, zamówienie, no to to jest pewnie związane z tym, że ileś tam tych sztuk much jest powtarzalnych.
Mhm. Tak.
E, I teraz pytanie, czy robisz seriami na przykład te muchy po kolei, że na przykład, nie wiem, najpierw sobie dajesz obciążenie, później załóżmy podkłady, a potem ewentualnie body i całą resztę dowiązujesz i robisz załóżmy...
Jak najbardziej, jeżeli chodzi o robienie większej ilości tej samej muchy, dzielenie na etapy bardzo, bardzo przyspiesza. I, i, i tak samo nie, są nawet tak specjalne takie stacje, gdzie
Są nawet specjalne, przepraszam, stacje, że sobie materiały po kolei możesz ułożyć, żeby się nie rozpierzchły po stole.
tak.
I to jest naprawdę, zresztą to jest stworzone przez...
No takie, nie wiem, ba- banalne dowiązanie jakichś oczek czy ołowiu i, i wzmocnienie klejem. Zawsze odkładam, żeby to jednak przeschło. Yy, chociażby ze względu takiego, że zaraz się dotknę palcami, będę miała całe ręce w kleju. Jak mam zrobić ich sto, no to następnego dnia nie będę miała skóry, nie?
Jasne. E, A jeszcze dodatkowo też odnośnie właśnie tej powtarzalności tych much kręconych, czy na przykład nie masz czasami takiej, takiego momentu, że załóżmy kręcisz jeden wzór i jest tyle tych wzorów, taka powtarzalność, że po prostu masz dość i załóżmy zmieniasz tą muchę i do, wracasz do niej następnego dnia, czy jednak starasz się wykonać wszystko Od A do Z.
Chyba nie, chyba mam taką specyficzną konstrukcję psychiczną, że się zamykam na poddaszu i dopóki nie wykręcę tyle, co założyłam, to ja nie schodzę. <laughs>
Ja przy dziesiątej zacząłbym marudzić, Agnieszka przy setnej zaczyna.
Nie, jak robię, jak na przykład piór używam, no to sobie od razu wyrwę sto piór, prawda, żebym miała mniej więcej z tego samego miejsca na kapce.
Muszka muszce nierówna przede wszystkim, no bo łatwiej jest zrobić sto tych mulkis niż sto tych, sto krabików.
No tak, tak, niż na przykład sto tych, nie? No bo tutaj jest dużo, dużo etapów.
Teraz, bo tutaj... E, dobra, to ja w ogóle później przebitki porobię, tak żeby, żeby było widać.
No na, na przykład ta mucha, prawda? Najpierw, najpierw montuję sobie, co ja tutaj najpierw montuję tył. Najpierw montuję tył tej tuby, muszę to zalać klejem i muszę czekać, aż to wyschnie, bo jeżeli wcześniej przed wyschnięciem spróbuję ją roz, rozewrzeć, no to to zacznie wędrować po haku w dół, nie?
Mhm. Mhm. Pewnie.
Więc na przykład to jest taka do, dobry przykład takiego etapowego kręcenia, że tutaj leżą po prostu w różnych etapach różne kraby w różnych kolorach i kolejno, kolejne etapy po prostu jadę po kolei, nie?
Mhm. Mhm.
Temat.
Pewnie. Czyli teraz tak, pewnie historia wasza, e, cała muszkarska zaczęła się od tego, że Arek łowił. E, w międzyczasie się poznaliście i wkręcił cię właściwie w swoją pasję, tak?
Tak. A było to z dwadzieścia lat temu już.
Chyba tak było. Było to z dwadzieścia lat temu, ja łowię w zasadzie od zawsze.
Ja Arka poznałam jakoś tak tuż po tym, jak się przerzucił ze spinningu na muchę. I pamiętam, że też były...
Nie, no zerwała ze mną dziewczyna, którą też serdecznie pozdrawiam. I zupełnie serio serdecznie pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Eee, no została kasa na wakacje, trzeba było coś kupić. Dziewczyny nie miałem, kupiłem sobie pierwszą muchówkę.
Podlinkujemy jej.
Agnieszkę poznałem wtedy przez internet, napisałem jej, że zobacz moją dziewczynę, bo wtedy razem jeszcze nie byliśmy. Nie wiem, czy to było najlepsze marketingowo, ale, ale, ale jesteśmy od dwudziestu lat razem, więc chyba tak.
Ale... Ale to, tą, tą dziewczyną na zdjęciu, co Arek mi wysłał, to była wędka, nie?
To była wędka muchowa.
A, no to dobra, to teraz
Rozmawiałam z Arkiem,
Pierwsza wędka
wszystko jasne.
pokażę ci moją dziewczynę i wysłał mi zdjęcie wędki. <laughs>
No, plany wakacyjne szybko się zamieniły, ale, ale nie żałuję. Bardzo dobrze.
Czyli dał od razu do zrozumienia, że wędkarstwo było pierwsze.
Że jest ważne i, i, i nie wygram. <laughs>
No.
Dobrze. No to dobra.
<laughs>
To tak, może tutaj, e, tutaj, tutaj już sobie damy na razie spokój z dalszą rozmową już w tematy wcześniejszych dziewczyn i tak dalej.
Okej.
I przejdziemy, i przejdziemy jeszcze do tych wzorów.
<laughs>
Tnij śmiało, tnij śmiało, jak coś.
Jeszcze o moich chłopakach nie rozmawialiśmy.
Możemy.
Możemy.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Mieli jakąś rolę w Tuholi?
Nie, nie mieli, żartuję.
Nie, chyba nie, no to możemy pominąć.
Dobra, ale okej. Okay. Ale żeście mnie wybili. Dobra, to tak, to przejdźmy może w takim razie do przynęt, które mamy tutaj wystawione.
Ostrzegaliśmy.
I zmienię trochę kadr jeszcze, dam kawałek w dół, żeby wam głowy nie poucinać. Wczoraj kupowałem takie muchy yy, dla kumpla, bo jedzie, a to jest na hakach sło, na słoną wodę chyba, z tego co kojarzę, kręcone.
Na mniej lub bardziej, na mniej lub bardziej słonych.
Przynajmniej to co było. Mhm.
Przynajmniej w Areksie tak jest, że jest seria na Nordic Salt, na Bałtyk, na morza zimne i jest seria Salt na ciepłe morza, E, to jest Duratin, tak?
Mhm. Mhm.
Czy, nie, to jest A-Steel, przepraszam. To jest powłoka A-Steel, która jest bardziej odporna na słoną wodę.
Mhm.
Oczywiście nie ma haków odpornych stu procent na słoną wodę, ale powiedzmy, że ta jest bardziej na nią odporna.
Wszystko rdzewieje wcześniej czy później,
Mhm.
W tej serii Nordic Salt jest więcej takich e, klasycznych, trociowych kształtów, więcej modeli, bo to jest duńska firma, oni mają duże tradycje tego łowienia troci, łowienia w morzu.
Mhm.
ale w wodach słonawych, czyli nie wybaczających inne haki.
Ale w wodach słonawych, czyli ta woda nie, tak, wybacza...
Tu jest powłoka Black Nickel, czyli dopóki się ta mucha nie poobija, to ona sobie dosyć dobrze rodzi, yy, radzi z wodą słonawą. Inna sprawa, że to można zawsze przepłukać. To jest w ogóle dobry zwyczaj, czy mucha jest na haku mocno słonym, z Duratinu, z A-Steelu, ze Stainlessa, z nierdzewki, czy tutaj. To generalnie ważne jest, żeby muchy przepłukać sobie po całym łowieniu.
Mhm.
To jest dobry zwyczaj.
Jasne, właśnie, właśnie też chciałem, chciałem o to pytać, no bo jeżeli chodzi o sprzęt cały, kołowrotki, nie kołowrotki, no to też dobrą praktyką jest dbanie i płukanie ich nawet po łowieniu w zwykłej rzece, gdzie wiadomo, położymy ją
Oczywiście.
Zgadza się.
na brzegu, zajdzie piaskiem i
Tym bardziej po Bałtyku też.
Tak, tak, tak.
no, a
Woda słonawa też swoje zrobi, tylko po prostu będzie to odłożone w czasie.
wolniej, dokładnie.
Mhm.
Okej, i teraz tak jeszcze odnośnie właśnie wzorów, jak na przykład jest, bo jak wejdziemy na waszą stronę, no to widzimy, że tych wzorów też jest duża ilość, różne rozmiary, nierozmiary i tak dalej, już możemy sobie spersonalizować. I skąd na przykład czerpiecie inspirację tych much? Bo są też na przykład zalewane żywicą ogólnie kiełże, gdzie wcześniej tak naprawdę ich nigdzie nie widziałem, a w sumie u was tak naprawdę pierwszy raz z tymi oczkami w środku to dostrzegam. Skąd bierzecie w ogóle inspirację na właśnie nowe wzory?
Czy kiełże to powstały z pięć lat temu i obawiam się, że mogę sobie nie przypomnieć, skąd się wzięła inspiracja.
Tak.
Ale zasadniczo tak, tak ogólnie, no to yy, chyba głównie z potrzeb klientów, bo to ludzie nam mówią, gdzie jadą.
Ja ci mogę pomóc.
My wtedy siadamy, odgrzebujemy przewodników, odgrzebujemy książki, no bo to wszystko jest opisane. To są, to, to są klasyczne wzory, nie, nie, nie wymyślamy jakiejś tam, jakiejś, jakiejś własnej twórczości. Czasem jakiś dodamy swój element taki firmowy, tak.
To ogólnie, to, to ogólnie, a kiełże U V, one wyglądają dosyć realistycznie i to tak jak Agnieszka mówi, troszeczkę było też spowodowane tym, że była moda dosyć duża na kleje U V, na żywice U V.
Mhm.
Tak.
Dwa, wyglądają one tak półrealistycznie, U V-ka też swoje waży i Agnieszka sobie świetnie z U V-ką radzi, yy, więc tu było połączenie możliwości, umiejętności i też pytań od ludzi.
No ładna taka transparentność.
Poza tym wiele rzeczy po prostu widzimy w internecie. To nie jest tak, że my wymyśliliśmy kiełże U V. Yy,
Na pewno gdzieś coś widzieliśmy.
jak w muzyce.
Pewnie część, część jakoś jest na, naszym pomysłem, część modyfikacją, część no...
Tą muchę na przykład promujemy jako własną.
Ta, tak, tak, jak, jak w muzyce, nie? Wszystko już gdzieś ktoś wymyślił i...
My się boimy trochę nadawać sami nazwy muchom, więc staramy się... Teraz mamy etap, są różne etapy, no bo teraz na przykład stwierdziliśmy, że już prochu się nie wymyśli, więc wszystko było, więc staramy, mamy taki zwrot do much bardzo tradycyjnych.
Mhm.
Ta może nie jest, nie, to Slamera może gdzieś, o, tu, tutaj mamy Slamera. To jest wzór, który jest tak naprawdę mocne lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte na G T, czyli yy, Trevale.
Mhm.
I tu w zasadzie się nic więcej nie wymyśli poza tym, że mamy szlapen, czyli takie szerokie pióro koguta, syntetyk, który nie, nie musi być tak naprawdę syntetykiem, ale dobrze, jeśli nim jest.
Mhm.
Więc teraz staramy się te muchy, mamy taki etap wiązać tak dosyć tradycyjnie.
Tak, albo tutaj właśnie taka na, na, na troć prosta muszka, która może do bardzo małych rozmiarów schodzić. To teraz ostatnio jest moda na nią, jest powrót do niej, nazywana jest mulkis, jeżeli to dobrze wymawia.
Albo glitter shrimp.
Tak, ale ona jest wymyślona dawno, dawno temu, jako glitter shrimp funkcjonowała i, i, i w zasadzie e, ta, ta wersja, która teraz jest, to się różni tym, że nie jest cięta i to, i to jest cała różnica.
Mhm. Mhm.
Są też takie mody, nie, że te muchy gdzieś tam,
Powracają po jakimś czasie, nie?
Tak, więc inspiracje z internetu, z książek, zbieramy bardzo, bardzo naszą biblioteczkę, tworzymy muchową.
no, no. Biblioteczkę mamy bardzo pokaźną i nie boimy się jej użyć.
Nie boimy się jej użyć, chociaż nadal połowa do przeczytania, bo to jest ogrom wiedzy i chyba to bardzo lubimy w muszkarstwie i we fly tyingu, że to jest bardzo zakorzenione w tradycji i chyba nasz, nasz taki wniosek po paru latach działalności, a u mnie już po blisko dwudziestu latach zajmowania się tym, amatorsko w sumie, no bo to nie było zawodowe, że trzeba dobrze znać, to jest banał, ale trzeba dobrze znać tradycję, żeby zacząć modyfikować.
<laughs>
Mhm.
Więc najpierw były
Tak, dlatego szczególnie właśnie się wtrącę, polecamy książki, bo, bo w internecie każdy może napisać wszystko.
Mhm.
A jak się dorwie takie twarde pozycje napisane tak przez osoby, kurczę, którym się pomniki stawia i mają
Lefty Kreh, Lefty Kreh, Amerykanin, już nie żyje.
Mhm.
duży wkład i mają własne wzory, można modyfikować, nie?
Lefty Kreh ma pomnik i nie bez powodu.
Ale znać jakby to, ten punkt wyjścia.
Mhm.
Yy...
Właśnie tutaj też od siebie dopowiem. Ostatnio właśnie zacząłem tworzyć, znaczy tworzyć. Jestem w trakcie ogólnie, to, to inaczej. Cały scenariusz może już mam zrobiony, tylko teraz kwestia usiąść, nagrać i, i tam zdjęcia jakieś porobić dodatkowo. Właśnie odnośnie organizmów naszych wodnych, tak?
Okej.
Na pierwszy rzut idą kiełże, które tak naprawdę jak szukamy kiełży, to prawie nic tam nie wyskakuje. Jak piszemy obunogi, to się okazuje, że są, jest to, jest to e, część...
Rewelacyjny temat.
Dokładnie. No i tak naprawdę tam możemy, wiemy już na podstawie tego z bibliografii całej, z książek, z publikacji, ile na przykład pancerzyk ma tych przedziałek całych, ile na przykład te kiełże mają nóżek, i kiedy, gdzie, jak żerują, na czym żerują.
Okej. Mhm.
I właśnie też chcę zrobić serię tego typu filmów, żeby też ludziom po prostu uzmysłowić to, skąd, skąd się to bierze i co my imitujemy.
Tak, żeby to mieć lepsze zrozumienie tematu, nie? A no.
Dokładnie. Na przykład kiedy je warto, w jakim miesiącu je warto założyć, a w jakim miesiącu niekoniecznie na przykład będą kiełże, tylko widelnice na przykład lepiej chodzić, nie?
Mhm. Tak.
No dokładnie, bardzo fajny temat.
No, dobrze, to, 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 to była taka dygresja z mojej strony.
Bardzo, bardzo...
Jeszcze teraz tylko, e, gdzie was możemy znaleźć, e, jakbyśmy chcieli na przykład więcej informacji albo zobaczyć e, wasze, wasze muchy.
No przede wszystkim e, jesteśmy aktywni na Facebooku, więc Arek, Agnieszka Kubale, oba konta są aktywne, to są nasze prywatne profile. Tuchola Fly Fishing to jest fanpage. Zabraliśmy się za Instagrama i chyba najbardziej ostatnio Instagram, też Tuchola Fly Fishing, no i na YouTubie próbujemy swoich sił.
Na Instagramie jesteśmy też aktywni. Na YouTubie raczkujemy, ale też jesteśmy aktywni.
Kilka, ale, ale kilka fajnych filmów jest, gdzie pokazujemy e, Tuchola Fly Fishing i tam też jest e, pokazane, jak Agnieszka wiąże muchy i będzie pewnie tylko więcej takich rzeczy o materiałach.
Jaki, jaki nick? Również.
Mamy trochę fajnych planów, czasu brak, ale staramy się i będziemy wrzucać coś regularnie, bo YouTube nam się...
I komercyjnie jesteśmy dostępni w naszym sklepie internetowym. <laughs>
Dobra.
Można dzwonić, pisać, klikać.
Tak.
Polecamy się.
To w takim razie z mojej strony życzę Wam dalszych sukcesów e, i jak najwyższych e, szczebli podiów różnych <laughs> zawodów i nie tylko.
Dziękujemy.
E, no i co? No i do zobaczenia nad wodą.
Tak jest.
Do zobaczenia nad wodą. Dziękujemy ślicznie.
Dzięki.